Aż nie do wiary, że dzisiaj mamy Sylwestra. Czas tak szybko płynie, a ja w dalszym ciągu nie wiem, co mam zrobić na deser dla gości, którzy wieczorem przyjdą. Wykombinujemy coś takiego, że to oni sami sobie będą robić te desery, ja tylko przygotuję poszczególne składniki. I zacznę od przygotowania malin w żelu. Oczywiście użyję mrożonych malin. Do garnka wsypię malinki. Może od razu dodam czerwone wino. Będzie szybciej. Malinki się nam powoli będą gotowały, a ja w międzyczasie przygotuję taką maślaną kruszonkę. Do miski wsypię trzy czwarte ilości mąki, cukier część, masło, znowu cukier, cukier wanilinowy oraz migdały pokrojone w kostkę. I teraz wszystko będę rękoma starał się połączyć. Tak palcami staram się rozgniatać jeszcze masło. O. Teraz dosypię tą resztę mąki, która mi pozostała, i tak delikatnie już przemieszam naszą kruszonkę. Kruszonkę przesypię na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Równomiernie ją rozłożę. Piekarnik mam już włączony i osiągnął temperaturę sto osiemdziesiąt stopni. Czas pieczenia około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut. Zobaczymy, co tam z naszymi malinami. Dodam cukier. Malinom musimy dać jeszcze trochę czasu, także ja nie będę go tracił i przygotujemy taki krem, czy może mus na bazie serka mascarpone. Śmietankę przed ubiciem bardzo mocno schładzamy. Serek przełożę do miseczki i wyrobię go trochę, żeby był bardziej o konsystencji takiej gęstej śmietany. Wtedy się nam będzie łatwiej łączył z ubitą śmietanką. Śmietankę mam już ubitą, ale muszę wrócić do moich malin, bo już się bardzo ładnie zagotowały. Ja zrobię zawiesinę z mączki ziemniaczanej i z wody. Wymieszam i dodam do gotujących się malin z winem. O, zobaczcie, jak ładnie zgęstniały. Maliny mamy już gotowe. Wrócimy do naszego serka mascarpone. Dodam cukier puder.
I stopniowo będę dodawał ubitą śmietankę do serka. I mamy już przygotowany nasz krem. Odstawię go do lodówki i dopiero jak będę wyciągał wszystko na wieczorną imprezkę, dopiero wtedy ułożę go w miseczki. Kruszonka się nam cały czas piecze, już się delikatnie zapiekła. Ja w trakcie pieczenia ją delikatnie przemieszam, żeby była z każdej strony ładnie przyrumieniona, żeby miała taki naprawdę bardzo ładny złoty kolor. Kruszonka niech się piecze, a ja przygotuję ostatnią rzecz. Zagotowuję mleko, pokruszę tabliczkę czekolady. Mleko już się nam, o, super zagotowało. I do tak gorącego mleka od razu wsypuję pokruszoną czekoladę. Poczekam, aż temperatura z mleka rozpuści nam czekoladę. A teraz przygotujemy owoce. Pomarańcze wyfiletuję. Wycinam takie ładne, równe segmenty. Będą bardzo ładnie wyglądały w deserach. Z pozostałej części, która zostanie nam po filetowaniu, wycisnę sok. Kiwi pokroję w takie półksiężyce. I na samym końcu obiorę banana. Owoce wymieszam razem z tym sokiem z pomarańczy. I też wstawię do lodówki. Dopiero przed samym podaniem deseru wystawię je na stół. Kruszonka nam się już upiekła. Odstawię ją do wystudzenia. Czekolada już się rozpuściła. Bardzo ładnie połączyła się z mlekiem. Jak Sylwester to Sylwester, dodam odrobinę whisky i odstawię jeszcze na chwilę nasz sos, a ja zajmę się przygotowaniem całego stołu. Zaczniemy w miseczkach umieszczać wszystkie składniki po kolei, które przygotowaliśmy. Maliny jak najbardziej mogą być gorące. Kruszonka jak pachnie.
Krem z serka mascarpone. Dosypię jeszcze owoców. Może ktoś będzie miał ochoty na lody. Jeszcze został nam sos czekoladowy. I tak naprawdę wszystkie elementy naszego deseru mamy gotowe. Ja już jestem przygotowany na przyjście moich gości, także nie zostaje mi nic innego, jak życzyć wam szampańskiej zabawy i szczęśliwego nowego roku i żebyście się tak dobrze bawili jak ja. Życzę wam smacznego.